sto jedenaście afirmacji świętej kobiecości. Obudzenie wewnętrznej bogini. Wypuszczam z pamięci komórkowej wszelkie ślady wstydu, tłumienia i zapomnienia o kobiecej mocy. Rozpuszczam pieczęcie zapomnienia, które oddzielały mnie od źródła mojej boskiej kobiecości. Moja wewnętrzna bogini powstaje z głębin istnienia w świetle mądrości i świętej mocy. Jestem naczyniem żeńskiego światła, pełnią, która już istnieje, gotowa promieniować. Czuję, jak budzi się we mnie pradawna pamięć. Jestem tą, która pamięta, czuje, prowadzi i tworzy.